Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W poprzednim sporo się działo. Zamordowaliśmy brutalnie Weronikę, dlatego że nasza postać zaczęła się przemieniać podczas walki z Waltzem. I w tym momencie, jak Waltz tam zabrał klucz jeszcze w międzyczasie, o tym zapomniałem. A podczas tej walki poleciały rakiety na Villedor, bo się reaktywował jakiś stary system bezpieczeństwa. A w zasadzie podejrzewam, że to Waltz go reaktywował. I jesteśmy tutaj. Tą postać, którą widzicie, to jest Lawan.
Waltz ma klucz.
Przebrałem ją trochę. Była taka opcja, żeby zmienić jej outfit.
Kurwa, ciężki jesteś.
I cóż, zapraszam do oglądania.
Trzymaj się. Wytrzymaj. A, wróciłeś. Dzięki Bogu. Naprawdę musisz przestać to robić. Martwiłam się, a to się często nie zdarza.
Nie zbliżaj się, Lawan.
Wow. Nie liczyłam na kwiaty, ale wyciągnęłam cię spod gruzu i przyniosłam tu na plecach, więc chyba należy mi się chociaż marne dziękuję.
Nic nie rozumiesz, Lawan.
No co?
Ja zabiłem Weronikę.
Co?
Zabiłem ją. I to nie wszystko. Przemieniam się.
Widziałam ciało Weroniki. Przecież rozszarpał je przemieniec. Nie mógłbyś.
To byłem ja. Eksperymentu Waltza wtedy w szpitalu. W bazie GRE nie było nic na temat Mii, ale było sporo o tym, co podawał nam Waltz. Na mnie miało największy wpływ. Waltz powiedział, że Mia nie żyje. Muszę się stąd wydostać. Stanowię zagrożenie dla wszystkich.
A jeśli cię okłamał i Mia żyje? A nawet jeśli nie, nie zabiłeś Weroniki, Aiden. Nie byłeś sobą. Powtarzam, nie byłeś sobą. Jeśli przemianę wywołał Waltz, zmusimy go, żeby to naprawił. Jasne? Pomogę ci.
Jak?
Waltz stworzył inhibitory. Na pewno wie, jak odwrócić ich działanie.
Co to?
Chodźmy! Pewnie kolejny budynek runął.
O Boże.
Rzeźnik chce dokończyć swoje dzieło sprzed 11 lat.
To Waltz. Użył klucza i wtedy się wszystko zaczęło.
O czym ty mówisz?
Dylan nie chciał, żeby Waltz dostał klucz GRE. Wiedział, co to znaczy dla miasta. Waltz zabrał klucze Weronice i uciekł. Widocznie do czegoś go potrzebuje.
Teraz już widzisz? Musisz go dorwać. Jego i Williamsa. Za wszelką cenę.
Lawan nie kontroluje tych przemian. W każdej chwili mogę...
Kiedy coś zacznie się dziać, po prostu idź do lampy UV. Sama ich nie powstrzymam, Aiden.
Okej. Załatwmy ich.
Teraz mówisz jak Aiden, którego znam. Frank idzie z Juanem i Matem do twierdzy. Chce się spotkać z rzeźnikiem.
Co?
Wyjąłeś mi to z ust. Powiedział, że Williams odezwał się do niego po nalocie i chce porozmawiać.
Czy Frank całkiem oszalał?
Dlatego zamierzam ubezpieczać tych kretynów. Idź do Rybiego Oka. Może uda ci się przekonać Franka, że to durny pomysł. A w razie czego będę w pobliżu. Aiden, nie mów nikomu o Weronice. Pamiętaj, wiem, że to nie ty to zrobiłeś, ale Jack, stróżowie prawa będą mieli to gdzieś. Nie mogą nam przeszkodzić.
Nic z tego.
Także tak, słyszeliście. Dzieje się. <laughs> Faktycznie zniknął wieżowiec. Jeden. No, także dzieje się. Miasto się zmienia, nie do poznania.
O Boże. Frank! Frank? Frank, słyszysz mnie?
Słaba ta mgła, strasznie nic kompletnie nie widać, gdzie będzie trzeba lecieć. Ciekawe, ona opadnie czy nie opadnie? Nie, na pewno musi opaść.
Staruszek pokazał, na co go stać.
Może ten, kto je zrzucił, też lubi piwo.
Ale gdzie byłeś, jak to się wszystko zaczęło?
U teściów tak trzęsło całym budynkiem, że aż ściany popękały. Nie pytaj, też się zdziwiłem.
Żartujesz? Kiedyś stale się tym przechwalałeś.
Ale z Franka był przystojniak, szkoda, że z niego taki chlejus. Lubię te rozmówki NPC-ów. Słyszałem też, że gdzieś tam coś o bombie w któryś wspominał.
Jeżeli macie rannych, w Rybim Oku czekają leki oraz żywność. Dajcie nam znać przez radio albo wywieźcie flagę na budynku. Nocni biegacze wrócili.
O, Frank!
Aiden, jesteś cały?
Frank, jeśli idziesz do twierdzy, to ja idę z tobą.
Młody, przestań. Usiądź i posłuchaj mnie. Ocaliłeś wielu ludzi. Gdyby nie ty, nie zdołałbym nikogo ostrzec, ale nie powinieneś brać w tym udziału. Tu nie chodzi o Waltza. Stawka jest zbyt wysoka.
Co masz na myśli?
Słuchaj, powiem ci, ale to musi zostać między nami, jasne?
Po prostu mów.
Będzie więcej ataków, Aiden. Williams mówi, że większość Central Loop zostanie zniszczona, rozumiesz?
To ma być groźba czy kłamstwo?
Nie dowiemy się, dopóki z nim nie pogadamy.
A jeśli to pułapka?
Aiden, posłuchaj. Na początku pandemii Villedor było jednym z 20 miast odizolowanych przez GRE. Wiesz, ile z nich zdołało dotąd przetrwać? Żadne. Poza naszym. Zbombardowano je, kiedy wirus wymknął się spod kontroli. Villedor ocalono, bo ktoś przerwał naloty. Sądzę, że to był Williams.
Nie ufam Rzeźnikowi ani Waltzowi, Frank. Chcę iść z tobą. Jeśli coś pójdzie źle, przyda ci się wsparcie.
Okej. Wiem, że cię nie powstrzymam. Pójdziesz z nami, ale masz robić, co ci mówię. Zrozumiałeś? Aiden! Aiden!
Kurwa! Coś się z nim dzieje!
Spadajmy stąd!
Ja nie wiem! Przemienia się!
Odpierdol się!
Okej. Trochę stara wspominka. Ale cóż.
Aiden! Hej! Nie możemy dłużej czekać. Musimy ruszać! W porządku? Otwieraj! Renegaci będą tu lada chwila. Hej, nic ci nie jest?
A, przeżyję.
Napij się. Na pewno wszystko gra?
Jest okej. Będzie okej.
Nie wiedzą?
O następnym ataku? Nie, nie wiedzą.
Zamierzasz im powiedzieć?
Jeśli dogadamy się z pułkownikiem, nie będę musiał.
A jeśli nie?
To jutro już będzie po nas.
Ta dwójka już chyba usłyszała.
Tak czy siak zasłużyli na imprezę.
<laughs>
Chodźmy po Juana. On też świętuje.
Ciekawe, czy Aiden się przemieni na koniec gry, tak całkowicie, czy... A, zobaczymy.
Ale z Franka to jest przystojniak. Szkoda, że taki z niego chlejus.
Gdzie Matt? Jest już? Czy modnie się spóźni?
Jest na górze. Czeka.
To chodźmy.
Aiden, stary, fajnie, że żyjesz.
Ty też, Nikolas.
Stary, gdyby nie ty, byłoby już po mnie. W sumie to wszyscy bylibyśmy martwi. Na razie, amigo.
Ej, Matt, wszystko w porządku?
Zjebany pomysł. Co jeśli to zasadzka? Musimy zaatakować skurwysyna, zanim spali miasto do gołej ziemi.
I dlatego mamy przejebane. Ten pojeb pogorszy już i tak złą sytuację.
Dosyć! Williams mówi, że rakiet jest więcej. Skoro to wie, może umie je powstrzymać. Ponieważ wspaniałomyślnie zgodził się z nami pogadać, ładnie się wszyscy ubierzemy i grzecznie udamy się na jego małą wysepkę. Ruszaj dupę, Matt! Tylko jeśli mu dokopię.
Idziemy na rzeź. Hej, Aiden.
Nie idziesz?
Trochę sporo się ich tam kręci. Dam sobie rękę uciąć, że Matt to zjebie. Gwaran kurwa tuje. Masz plan B?
Coś wymyślę.
A jeśli on coś wymyśli?
Nie martw się tak.
A co mam do roboty?
Frank!
Kurwa, wiedziałem!
Frank, pomóżcie!
Zabijecie.
Renegaci? Strasznie dziwni jak na renegatów.
Masz refleks szachisty.
Lepiej sprawdźmy, co to było.
Zatrzymać ich! Nie odpływaj, Frank. Złap tych skurwieli, zostanę z nim.
Co się stało?
Co się stało? Postrzelili go renegaci. Gdzie byłeś? Aiden! Nie ruszaj się. Aiden! Łap to auto, bo nie dotrzesz do rzeźnika.
Nie zostawię go.
Strzała jest zatruta, nic tu nie poradzisz. Miałem rację, to była pułapka. Weź to, w ciężarówce jest lokalizator. Nie pozwól im uciec! Cokolwiek się stanie. Obiecaj, że będziesz za wszelką cenę chronił Lawan. Obiecaj.
Obiecuję, Frank.
O, kurwa mać. Margaret mogłaby pomóc. Przekaż jej to.
Nie, jak zostawisz auto, rzeźnik nie odpowie za zabicie Franka.
Chcesz ocalić Franka? To leć.
Zdobędę to antidotum.
Łap to auto, słyszysz? Łap je!
Aiden? Jesteś tam? Co się dzieje? Aiden!
Zaatakowali nas. Frank oberwał. Zatrutą strzałą.
Czy on...
Wyliżę się. Idę do zielarki po antidotum.
Idę do rzeźnika. Zabiję tego jebanego mordercę.
Nie, Lawan, idź do Franka. Potrzebuję cię.
Nie mam wyjścia.
Zostaw rzeźnika i Waltza mnie. Zajmij się Frankiem.
Dobra. Dorwij ich. Za Mię i za Franka.
Za Mię i za Franka.
Coś mi tu grubo śmierdzi cała ta akcja.
Pomocy! Przyjaciel! Renegaci go otruli!
Spokojnie. Pokaż mi tę truciznę.
No i...
Ciii.
Margaret!
To na pewno sprawka renegatów?
Tak! Dlaczego pytasz?
Aiden, masz antidotum?
A jeszcze nie, ale...
Ta trucizna jest cholernie silna. Frank już długo tak nie wytrzyma.
Muszę szybko dostać antidotum.
Podaj mi słoik. Ten z zielonymi ziołami w środku.
Czujesz? Ten sam zapach. Renegaci używają kurary. Jest bezwonna, nie ma gorzkiego zapachu jak to.
Po prostu powiedz, co mam znaleźć.
To jest święty fiołek. Jego działanie neutralizują zioła wodne. Potrzebujesz 5 ziół, żeby stworzyć odtrutkę. Rosną pod wodą w pobliżu. Przed podaniem wymieszaj je z tym.
Coś tu zdecydowanie śmierdzi.
Proszę! Dość! Jestem spłukany!
Opada z sił, Aiden!
Mam antidotum, zaraz będę.
Możem jak możem, lecimy. Kminie w głowie, kto to może odpowiadać za tym atakiem. Nie wydaje mi się, żeby to byli renegaci wcale. Ani nie wyglądali jak renegaci. A tutaj też Margaret zasiała ziarno wątpliwości. Z trutką.
Patrząc na wszystkie takie postaci, to jedyną taką, która mi się wydaje, że coś tutaj kręci, to jest Matt. Tym bardziej, że...
Masz to?
Tak, mam.
To dawaj.
Aiden,
Zobaczmy cutscenkę.
obiecałeś mi coś, pamiętasz?
Dotrzymam słowa bez obaw.
Odsuń się! Wypij to. Okej. Dawaj. Dawaj. Frank? Frank? Nie. Nie, nie, nie. Frank, błagam! Walcz, ty draniu! Walcz! O! Kurwa! Jezu! Wróciłeś, Frank, już dobrze, spokojnie. Oddychaj, okej, okej. Odetnę Williamsowi fiuta i wsadzę do gardła.
Znachorka coś mi powiedziała.
Co?
Podobno renegaci nie używają takiej trucizny.
A jednak.
Mieliby zabijać Franka, skoro Williams chciał gadać?
Bo to było kłamstwo. Idę do twierdzy.
Na pewno nie z tą raną. Ktoś powinien z nim zostać, Lawan.
Dobra, poproś Jacka o pomoc. Wie, jak wejść do twierdzy. Aiden, nie spierdol tego.
Mówisz, masz.
No już myślałem, że po Franku będzie. Ale wracając do wątku, Matt coś kręci, ale z grubsza
Dla mnie to zawsze były zwykłe.
z jakiego powodu miałby akurat Franka tutaj atakować? To jest dla mnie trochę niezrozumiałe. A może jednak faktycznie gdzieś tam Williams czy ktoś inny.
Masz dojście do twierdzy.
Wejdź na dach, Aiden. Będzie ci łatwiej namierzyć sygnał z furgonetki. Przekupiłem kierowcę renegatów. Będzie na ciebie czekał. Przemyci cię do twierdzy.
Kim on jest?
Kimś, kogo łatwo kontrolować. Zobaczysz.
I nie zatrzymałeś go wcześniej?
Chciałem, skurwiel spanikował po strzelaninie. Na szczęście mamy nadajnik. Idź na dach, zanim sygnał zaniknie.
Matt? Mam sygnał!
Dobrze, tak trzymaj, Aiden. I trzymaj się dachów. Nie zgub go!
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Podoba mi się bardzo ta muzyczka, która teraz leci. Fajnie buduje napięcie.
Jack, zaraz go zgubię! Sygnał znowu zanika!
Trzymaj się dachu, Aiden! Bez furgonetki nie dostaniemy się do twierdzy.
Jack, zaraz go zgubię!
Matko, winda była.
Sygnał znowu zanika!
Nie zauważyłem.
Trzymaj się dachu, Aiden! Bez furgonetki nie dostaniemy się do twierdzy.
O kurczę, od razu na sam szczyt. <laughs> No to w takim razie mój błąd.
Wejdź do twierdzy i opuść przegrody. Kiedy poziom wody spadnie, wprowadzimy naszych ludzi.
Mam wrażenie, że to wszystko to już jest taki punkt kulminacyjny rozgrywki. Dużo się dzieje, dużo naraz. O, jest i furgonetka. Ciach, za nią.
Jack, mam ją! Ciężarówka jest w budynku.
Dobra robota.
Co?
To pewnie kryjówka renegatów. Znajdź kierowcę, ma na imię Steve i dostań się do twierdzy.
Tylko ty i ja i jeszcze Steve. Ech. Szczerze mówiąc, nie wiem, co się stało. <laughs> Ciężarówka znikła. Punkt gdzieś wyżej jest. A my utknęliśmy tu. Co do... <laughs> Nie no ja, brama zamknięta, no jawnie tutaj chyba nie powinniśmy tu trafić, wiecie? <laughs> No nic to, na tym skończymy odcinek. Spróbuję sobie to rozkminić na spokojnie, co tu się stało. Najwyżej się gdzieś tam teleportniemy do tyłu. No, chyba na to od razu zrobię. Także dajcie znać, co myślicie o tym ataku. Czy to według was renegaci, czy ktoś inny? Moim zdaniem ktoś inny za to odpowiada. A cóż, jeżeli się podobało, zostaw lajka, subuj kanał i cóż, do usłyszenia.